Dzień dobry! Witam serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Państwa zabrać na, na krótką wizytę na cmentarz Świętego Krzyża w Pułtusku przy ulicy Tadeusza Kościuszki. Cmentarz założony na początku dziewiętnastego wieku ukazem pruskim zabraniającym chowania zmarłych w obrębie miasta. Aczkolwiek ten ukaz był nie, nie, nie do końca przestrzegany i jak tutaj możemy odnaleźć w którejś z tych książek, ja już nie pomnę której, także musicie mi uwierzyć na słowo, ewentualnie zweryfikować moje słowa w bibliografii, ale gdzieś tutaj czytałem w którejś z tych publikacji o Pułtusku, że jeszcze pod koniec dziewiętnastego wieku zdarzały się pochówki przy kościele Świętego Józefa. I jeszcze to była druga połowa dziewiętnastego wieku. A na cmentarz ten udamy się celem, celem upamiętnienia, wspomnienia, zaświecenia, zapalenia symbolicznego zniczu na grobach moich dziadków, babć, pradziadków, prababć, prapradziadków, praprababć i pra, pra, pradziadków i pra, pra, prababć. Tutaj na cmentarzu Świętego Krzyża. Z okazji tutaj niedawno obchodzonego Dnia Babci i Dnia, Dnia Dziadka. dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego stycznia. Zajdziemy również na chwilkę na mogiłę powstańca styczniowego Tadeusza Tyskiego, uczestnik powstania tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Bo właśnie teraz, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, obchodziliśmy sto, sto sześćdziesiątą rocznicę wybuchu tegoż powstania. Oprócz wspomnianego już przeze mnie Tadeusza Tyskiego, którego mogiłę będziecie mogli zobaczyć tutaj już za, za chwilę, za parę minut, na cmentarzu Świętego Krzyża pochowani są również y, powstańcy, tacy jak Ksawery Czerski, Ludwik Żmijewski oraz świętej pamięci Jan Ladowski. Jak możemy wyczytać w artykule na stronie i pułtusk kropka p l z dwa tysiące trzynastego roku. Zdaje się, ja mam fotografię tego Ksaw- mogiły Ksawerego Czarskiego i mogiły Ludwika Żmijewskiego, bo oni chyba w jednym grobie spoczywają. Jeżeli takową fotografię mam, to ona właśnie się teraz tu pojawi za chwilkę.
A nawet jak nie mam, to może mam chwilę czasu, to pojadę i sfotografuję ten grób. Ta rodzina Żmijewskich to nie jest, to nie są ci Żmijewscy tutaj z Popław. To są Żmijewscy właściciele y, dawnego folwarku Podgórze, w miejscu którego później stała kuźnia i karczma rodziny Żmijewskich, a którzy to Żmijewscy w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku przeznaczyli budynek swój, znajdujący się tam, gdzie teraz Bank Spółdzielczy, na tym skrzyżowaniu Aleja Wojska Polskiego, trzeciego Maja, Kościuszki, to przeznaczyli na, na Teatr Miejski. O czym informuje nas tablica przy, przy tym banku, o tym wspominająca. To tutaj też zdjęcie tej tablicy. Tadeusz Tyski, no to jak już wspominałem, zaraz, zaraz zobaczycie jego mogiłę. Jan Ladowski, jakoś tej osoby nie kojarzę. Nie kojarzę tej osoby, ani tej mogiły, ale spróbuję ją zlokalizować poprzez Grobonet. To, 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 to też wkleję tutaj zrzut ekranu może z Grobonetu, o ile tam ten grób będzie. Zaznaczmy jeszcze może, że to najprawdopodobniej, z dużą dozą prawdopodobieństwa, no nie są wszyscy uczestnicy Powstania Styczniowego pochowani na cmentarzu Świętego Krzyża w Pułtusku. Bo można przypuszczać, że oprócz tego tutaj ziemiaństwa, bo to wszystko, wszystko są obywatele ziemscy, czerscy, żmijewscy, tyscy, spoczywają na Świętym Krzyżu inni ziemianie, który, którzy być może brali udział w tym powstaniu. No trzeba by tutaj porobić jakieś kwerendy w archiwach, ewentualnie coś w książkach poszukać. Na, u nas na, na cmentarzu Świętego Krzyża spoczywają przecież rodziny Płoskich, rodziny Rałów, ewangelicy. Niedaleko, niedaleko kościoła pochowani rodziny Lisowskich, ziemiańskie, rodziny Piaseckich, ziemiańskie również spoczywają. No i to du- du- duża część powstańców właśnie była zasilana przez tę grupę społeczną. Także jeżeli chodzi o wstęp, to, to tyle. Zapraszam wszystkich teraz na cmentarz.
Tutaj wmurowany jest nagrobek. Widać jeszcze, jeszcze napis. Obszedłem kiedyś cały ten parkan do, dookoła, to znalazłem takie trzy. Tu jest jeden, tam jest drugi, niedaleko stąd, a trzeci jest przy samym wejściu od ulicy Kościuszki po lewej stronie. To też fotografię może wrzucimy albo jakąś przebitkę tutaj. Dziadek Franciszek Śmiech, syn Franciszka i Janiny Góralczykówny, i pradziadek Żmijewski Stanisław, syn Aleksandra Władysława dwojga imion Żmijewskiego i Aleksandry Zachewiczówny. No i jeszcze prapradziadek Franciszek Jakowicki, syn, syn Jana Jakowickiego i Ewy z domu Mąka. Ojciec Żmijewskiej Stefanii Jakowicanki. No i jeszcze oczywiście Żmijewska Stefania, jak już wspominałem, z domu Jakowicka, córka Franciszka i Anny Potęgówny, tutaj na dole. A z kolei Anna Jakowicka z domu Potęga, córka Jana Potęgi i Wiktorii z domu Bąkowskiej. Tutaj wrzucimy akta stanu cywilnego, akta metrykalne.
Prapradziadek Marcin Grzelak, syn Franciszka Grzelaka i Marianny Majchrzakówny oraz jego teść, a mój pra, pra, pradziadek Jakub. I tutaj jest y, źle nazwisko wpisane, jest tak zwana oboczność nazwiska. A Jakub Kachel urodził się jako Kachlak, brał ślub jako Kachlak, y, zmarł jako Kachlak. Y, dzieci jego chrzczone były jako Kachlak, za wyjątkiem zdaje się jednej lub dwóch, gdzie wpisano Kachel. Ale to jest, jak już kiedyś wspominałem, oboczność nazwiska. Link do tego materiału, gdzie o tym mówię, w prawym górnym rogu. I mój pra, pra, pradziadek Jakub Kachel, syn Stanisława yy, Kachlaka. Jakub Kachlak, nie Kachel, Jakub Kachlak, syn Stanisława Kachlaka i Agaty, zdaje się, z domu Skłuckiej, Agaty Skłuckiej. A z tymi nazwiskami to dobrze oddaje to, jak to było scena z Konopielki. Kiedy, kiedy nauczycielka pyta się, jak ten Kaziuk ma na nazwisko, oni tak za bardzo nie wiedzą. Ten dziadek mówi, że Bartoszko to tylko mówią, a prawda nam Bartosz. No, bo że, że, że Bartoszko mają na nazwisko. Dziadek mówi, ten stary w tym filmie, że Bartosz. A w dokumentach okazuje się, że oni Bartoszewicz. A przy czym jeszcze Handzia, Andzia, Handzia yy, stosuje tak zwane jabłonkowanie, czy też siakanie, gdy to wymawia to nazwisko i mówi Bartosiewicz, nie Bartoszewicz. Ot taka ciekawostka. Pra, prababka Marianna Grzelak z domu Kachlak, i tu już jest dobrze napisane, oraz jej matka Marcjanna Kachlak z domu Skoczylas, moja pra, pra, prababka. Marianna Grzelak z domu Kachlak, córka Jakuba i co przed chwilą tam byliśmy, oraz Marcjanny Kachlak z domu Skoczylas. Ona była z kolei córką, tu już z pamięci nie powiem. Tutaj pojawi się zaraz plansza, informacja, czyją była córką, albo nawet i całe drzewo genealogiczne, począwszy od, nie wiem, albo od Marianny, albo od Marcjanny. Krystyna Grzelak pochowana symbolicznie. Jej grób jest w Zatorach. Byłem tam też. Link do tego materiału w prawym górnym rogu ekranu.
Tutaj jeszcze obok Stanisław Żmijewski, Wincenty Żmijewski, Józefa Żmijewska z domu Zachewicz. Ten Stanisław Żmijewski to jest stryj mojego pradziadka, u którego byliśmy najpierw. Brat Aleksandra Władysława Żmijewskiego. Ten Wincenty to jest syn jego, a brat stryjeczny mojego pradziadka. Natomiast ta Józefa to jest żona Wincentego. Ona z domu była Zachewicz i była to jednocześnie siostra siostra Aleksandry Zachewiczówny, matki mojego pradziadka. Czyli, bo to w tych kore, kore, koreacjach, tych relacjach rodzinnych można czasami się, zwłaszcza jak tak się opowiada i ktoś się nie orientuje, to zagubić. Ale to była no, z formalnego punktu widze-, z formalnego punktu widzenia ciotka Wincentego, chociaż była dwa lata od niego młodsza. Ale to była ciotka jakby nie mm, po krwi, tylko poprzez y, spowinowacenie, prawda? Bo to była Wincentego y, ciotki, czyli Wincentego stryja, żony, siostra.
Otóż stryjeczny wuj szwagra mego drugiego męża.
Stryjeczny wuj me, męża.
Stryjeczny wuj szwagra mego drugiego męża.
Tak, dobrze powiedziałem. Wincentego stryja, żony, siostra ta Józefa Zachewiczówna tutaj, córka Jana i zdaje się Franciszki z domu Lachowskiej. Tadeusz Tyski, uczestnik powstania tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Za plemion całych zmarnowane lata, co im w zepsuciu truto myśl i cześć, za niecne jarzmo, cośmy wobec świata, klęcząc i jęcząc, mogli dotąd znieść. Na bój Polacy, na wielki bój, na bój Polacy, na bój.
Praprababka Kazimiera Kwiatkowska, symbolicznie prapradziadek Aleksander Kwiatkowski, Kazimiera Kwiatkowska z domu Pieńkos, córka Marianny i Kazimierza Pieńkosa. Pra, pra, prababka moja Marianna Pieńkos z domu Redlak, córka Daniela Redlaka i Ewy z Brzeźnej. Kurczę, te knoty tak są pozawijane, trzeba je podhaczyć. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Cieszę się, że, że byliście z nami, że razem wspólnie ze mną, z moją małżonką odwiedziliśmy groby moich przodków, odwiedziliśmy grób bohatera z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. No i cóż mogę jeszcze rzec. Jeżeli się podoba to, co my tutaj wspólnie tworzymy, to bardzo proszę o zasubskrybowanie naszego kanału, o pozostawienie łapki w górę, jakiś komentarz dla zasięgu, udostępnienie tej treści dalej. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. A jak już wspominałem, materiałów, pomysłów na materiały jest wiele, wiele, wiele. Wystarczy spojrzeć na biblioteczkę, która jest za mną. To, to można mieć jakieś już zorientowanie, o czym ja mogę kręcić materiały. Mogę kręcić o Pułtusku, mogę kręcić o, o Puszczy Białej, mogę kręcić o, o kurpiach, mogę o zwierzętach, hodowli zwierząt, o jak, jakieś książki, jakieś materiały związane z rolnictwem, z gminami ościennymi, takimi jak gmina Obryte, gmina Rząśnik, gmina Świercz, Świercze, o zielarstwie, o zdrowiu, o cóż to jeszcze jest, o zero waste, ekologia, tego nie widać, tutaj jest, na dole mam taką półkę, o survivalu, o preparingu, o historii. Gdzie są książki historyczne? Tutaj są książki historyczne. O Krakowie, o grach R P G, o różne, różnego typu beletrystyce. Mogę opowiadać o tych książkach. A właśnie zaraz, za chwilę mam w paczkomacie, czeka już na mnie najnowsza powieść pani Moniki Maciewicz wraz z dedykacją. Także teraz w sumie przyszło mi do głowy, że kolejny odcinek to będzie właśnie z, z rozpakowywania tego, tych książek.
No, tam jest słownik etymologiczny, też można dużo rzeczy ciekawych kręcić o tym. Tutaj stoi takie moje malutkie akwarium, o akwarystyce można nagrywać. Yy, Tutaj gąsiorek, wiaderko fermentacyjne z winem. Tam mam jeszcze małą hodowlę ptaszników. Po podwórku biega jedna z naszych polskich, przedstawiciel jednej z naszych rodzimych polskich ras psów, a mianowicie owczarek podhalański. Jest, tematów jest wiele. Strój ludowy, sukmana, rodzaje, występowanie, materiał, z którego, z którego jest, jest, była robiona, tworzona, szyta, trzosy, pasy, ach, tematów nam nie braknie. Także dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia, no chyba w tym rozpakowywaniu. Bo serce ułana, gdy je położyć na dłoń, na pierwszym miejscu panna, przed panną tylko koń. Czołem! Aha, jeszcze dogrywam tutaj końcówkę, bo jeżeli chodzi o tematykę naszego kanału, jest to kanał wielotematyczny i to, że jeżeli ja tutaj o czymś nie wspominam, to nie znaczy, że nie pojawi to się w jakimś materiale. To ciężko jest tak wymienić wszystko, co mnie interesuje i, i, i wszystko, o czym chciałbym mówić i nagrywać. No, tego jest wiele, wiele, wiele. Nie ma co się zamykać na, na, na jeden temat. Bo ja słyszałem nawet takie anegdotki w Krakowie, gdzie później profesorowie Uniwersytetu Jagiellońskiego na przykład nie wiedzieli, albo studenci, magistrzy, no magister prawa nie wiedział, w jakiej temperaturze woda wrze. Powiedział dziewięćdziesiąt, a nie, nie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt to mi się pomyliło z kątem prostym. Także to nie ma co się zamykać, należy mieć otwarty umysł, aczkolwiek warto każdy temat przemyśleć i nie brać wszystkiego bezkrytycznie. Dlatego jeszcze raz powtórzę, iż ważna jest weryfikacja źródeł i wyrabianie sobie na podstawie tych źródeł własnego zdania. No, to już koniec tego mojego ględzenia. Czołem! No, wytniesz tu te pokazywanie ręki, tu zrobisz cięcie i teraz nagrywam zakończenie. Ale takie groby istnieją i w tych grobach są pochowani osoby. Boże kochany, ja p... Kur... Jeszcze tak daleko mam do tej kamery, żeby zrobić cięcie. Aaaa!